Będziemy dzisiaj podróżować najszybszym tramwajem w Warszawie, linią numer dwa.
I za ile przyjedzie?
cztery minuty.
Dobra, to poczekamy.
Jadąc w kierunku Tarchomina, mijamy zajezdnię Żoliborz, a następnie bezkolizyjnie przejeżdżamy pod ulicą Marymoncką i Wisłostradą. Potem tramwaj wjeżdża na most Marii Skłodowskiej-Curie i pokonuje najdłuższy odcinek bez przystanku. Jest to odległość około dwóch i pół kilometra. Na początku linia dojeżdżała z metra Młociny do Starych Świdrów. Te, później wydłużono ją do Tarchomina Kościelnego, później do Nowodworów, a, a obecnie dojeżdża już do Winnicy. Tam jest ulica Światowida z pętlą tramwajową Winnica, a tam jest krańcówka. A krańcówka to jest taki tor, który się kończy z, taką, z takim przejściem, który, którym tramwaj przejeżdża pomiędzy torem. Wtedy maszynista przechodzi na drugi koniec pociągu, żeby ruszyć, żeby wrócić skąd przyjechał. Planowane jest przedłużenie linii o sto czterdzieści metrów, gdzie będzie ogromna pętla Park, Park and Ride z czterema torami postojowymi wraz z ulicą Światowida do ulicy Modlińskiej, gdzie będzie rondo. Na pętli zawraca linia tram, na pętli zawraca linia numer siedemnaście, a z krańcówki korzysta linia numer dwa. I tutaj mamy najnowsze tramwaje, co jeżdżą po linii numer dwa. Widzimy tramwaj, co teraz, co teraz będzie ruszać i też, i też będzie, można powiedzieć tak, zawracać.
Ta trasa jest o parametrach szybkiego tramwaju, czyli taki szybki tramwaj, który nie został nazwany szybkim tramwajem. Prędkość komunikacyjna, czyli średnia prędkość od początku do końca trasy, dla normalnego tramwaju wynosi od dwudziestu do dwudziestu trzech kilometrów na godzinę, a szybkiego tramwaju prędkość komunikacyjna od trzydziestu dwóch do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Tramwaj osiąga wysoką średnią prędkość dzięki temu, że ma pierwszeństwo na wszystkich skrzyżowaniach. Zostały one zaprojektowane tak, żeby tramwaj nie zatrzymywał się przed sygnalizacją, a jedynie na przystankach. Możecie zobaczyć to w tej chwili na filmie. Kiedy tramwaj nie musi zwalniać na zakrętach, to może się rozpędzić. Tak się właśnie dzieje na moście Marii Skłodowskiej-Curie. Udało nam się zmierzyć jego prędkość za pomocą G P S. Jechał ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dojechaliśmy już do końca naszej wycieczki. Jesteśmy na przystanku metro Młociny. Do zobaczenia w następnym odcinku.